Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj opowiem Wam troszkę o odmianie złotej rybki, jaką jest Oranda. Powiem, jakie wymagania ma ta odmiana, jak się nią opiekować i kilka ciekawostek. Teraz właśnie przeszliśmy do akwarium 25 litrów, w którym aktualnie jest na kwarantannie Oranda Red White Lemonhead. Jeszcze młody osobnik. Orandy są sztucznie wyhodowaną odmianą tak zwanej złotej rybki, więc nie spotkamy jej nigdzie na wolności. Wysokiej jakości orandy charakteryzują się krótkim i masywnym ciałem. Płetwy powinny być długie, weloniaste. Mają również duży, masywny kaptur na głowie oraz policzkach. Są jedną z najczęściej spotykanych ras złotych rybek. Bardzo często można spotkać je nawet w takich najczęściej zwykłych sklepach zoologicznych, w zwykłych sieciówkach. Oczywiście nie spotkamy tam żadnych bardzo wysokiej jakości ryb, ale takie najzwyklejsze, najpopularniejsze. Są to generalnie rybki raczej dość spokojne, flegmatyczne, więc nie można łączyć ich z żadnymi innymi gatunkami, które mogły obgryzać by im płetwy, czyli na przykład brzankami, danio i tym podobnymi rybami. Najlepiej czują się w towarzystwie innych welonów, niekoniecznie tej samej odmiany, ale na przykład ranchu, rukin. Wymagają dużego i przestronnego zbiornika, zresztą jak każdy welon. Przede wszystkim ze względu na swoją wielkość, gdyż dorastają nawet do 20 cm. W akwarium z orandami nie można zapomnieć również o bardzo wydajnej filtracji mechanicznej, jak i biologicznej, gdyż są to rybki, które bardzo brudzą, mają szybką przemianę materii Grzałka przy tej odmianie raczej nie jest wymagana, lecz w Tajlandii trzyma się te rybki w temperaturach 27 nawet do 30 stopni, więc kupując rybkę gdzieś właśnie tajską z farm, należy ją powoli, stopniowo przyzwyczajać do europejskich temperatur. Należy pamiętać również o częstych podmianach wody, gdyż generuje bardzo dużo zanieczyszczeń. Powinno się podmieniać około 40% pojemności zbiornika raz w tygodniu. Ze względu na zmodyfikowanie tej odmiany oraz bardzo długie płetwy, nie nadaje się raczej do hodowania w sadzawkach czy oczkach wodnych, wbrew tego, co część osób mówi. Rośliny w zbiorniku z orandami, zresztą to dotyczy wszystkich odmian złotych rybek, rośliny muszą być twarde i takie, które nie będą smakować welonkom, czyli najlepiej sprawdzą się jakieś kryptokoryny, anubiasy, nurzaniec, czy na przykład karmienie orand powinno być maksymalnie urozmaicone, ponieważ ze względu na lata modyfikacji tych ryb ciężko trawią one wysokokaloryczny pokarm. Dlatego pokarm dla nich powinien być lekkostrawny, odżywczy oraz niskokaloryczny. Rybki te, tak samo jak my, przybierają na wadze, dlatego karmione tłustym pokarmem stają się otyłe i często wykazują problemy z pławnością poprzez obtłuszczenie pęcherza pławnego. Pokarm dla orand powinien w składzie posiadać większość składników pochodzenia roślinnego, tak aby nasze ryby najadały się, a jednocześnie nie dostarczać im zbyt wielu kalorii. Dietę tych ryb należy oprzeć na dobrej jakości granulacie oraz świeżych warzywach oraz owocach. Poza wyborem dobrej jakości pokarmu, bardzo ważny jest również umiejętny sposób jego podawania. Młode rybki należy karmić od 2 do nawet 5 razy dziennie. Oczywiście małymi porcjami, które będą mogły zjeść w ciągu kilku minut. Dorosłe osobniki karmimy już tylko 1 do 2 razy dziennie, również małymi porcjami. W akwarium dla orand powinno być również inaczej udekorowane niż zbiornik dla zwykłych kundelków.
W zbiorniku nie mogą znaleźć się żadne ostre kamienie, korzenie czy podłoże, ze względu na to, że nie są one dobrymi pływakami i mogłyby się po prostu okaleczyć. Rozmnażanie orand nie różni się raczej od rozrodu innych ras złotych rybek. W takim akwarium tarliskowym należy umieścić tak zwanego mopa, na którym samica będzie mogła złożyć ikrę, oraz kilka bujnych roślin dla odwzorowania naturalniejszego środowiska. Młode welonki wylęgają się zazwyczaj po 5 do 7 dni. Należy karmić je żywym lub mrożonym pokarmem. Oranda w sprzyjających warunkach osiąga nawet do 25 cm długości oraz żyje nawet do 20 lat. Oczywiście jest to taka średnia, bo niektórzy hodowcy mogą pochwalić się znacznie dłuższym życiem oraz wielkością. I jeszcze taka ciekawostka, że największa wyhodowana oranda miała ponad kilogram 400. Najczęstsza kolorystyka orand to Apache, czerwona, czerwono-biała oraz czarna. Ciekawą odmianą jest również Lionhead, który posiada mocno zarośnięty kaptur na głowie i jej obrębie. Lwia główka pochodzi z Azji i jest najstarszą odmianą złotej rybki. Wymaga zdecydowanie większej troski ze strony właściciela, ze względu na to, że często mają problemy ze wzrokiem przez przerośnięty kaptur. W następnych odcinkach jeszcze powiem Wam trochę o tym, jak karmić złote rybki. Generalnie złote rybki, nie tylko orandy. Jak często, czym. I na pewno będzie też filmik z wpuszczania tej pięknej orandy już po kwarantannie do naszego zbiornika 240 litrów. Dziękuję wszystkim za obecność i zachęcam, tak jak zawsze, do zostawienia łapki w górę, subskrypcji, jeśli ktoś jest nowy i jeszcze nie miał okazji tego zrobić. I do zobaczenia w kolejnym odcinku.